Hej, cześć, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie z tej strony Kosmo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będę oceniał i robił jakby ranking światów, które doszły do The Sims 4, a jest ich już sporo, bo 18. I są to bardzo różne światy, więc słuchajcie, postanowiłem coś takiego zrobić. Myślę, że to będzie fajnie, można jakby pokazać, jaki wy macie gust, jaki ja mam gust i jakby zobaczyć, jakie są plusy i minusy tych miast. I ogólnie to Lil Sims zrobiła już taki filmik i nawet ja od niej sobie ściągnąłem tą tier listę całą, gdzie będziemy to wszystko robić. A ogólnie myślę, że się ona nie obrazi, bo nie wiem, czy wiecie, ale jesteśmy besties od jakiegoś czasu, bo pojawiliśmy się w tym samym trailerze, w tym samym filmiku. Zobaczcie tutaj zapowiadającym właśnie najnowszy dodatek do Simsów, wiejską sielankę, wiecie, o co chodzi, jestem tutaj ja, widzicie? O, proszę bardzo, ja. I tu znowu jestem ja, patrzcie, cieszę się, taki zadowolony, jak widać, bardzo mocno. I Simsy też tutaj jest, także, o patrzcie, o tutaj, także wydaje mi się, że nie będzie dziewczyna obrażona, słuchajcie. Jakby ja bym się nie obraził, także polecam zajrzyjcie na jej film, jeżeli chcecie zobaczyć, co ona sądzi o tych światach, a teraz zobaczymy, co ja sądzę o moich, w sensie o tych Simsach. No więc dobrze, będziemy sobie, wydaje mi się, szli po kolei, tak w ogóle pogoda jest szalona ostatnio. W każdym razie nie myślmy sobie o tym. Będziemy sobie szli po wszystkich światach po kolei, bo one są chyba w ogóle jakby tutaj wszystkie po kolei. Od najnowszego do w sensie od najstarszego do najnowszego, no bo pierwszy świat to była wiadomo Wierzbowa Zatoczka, na końcu mamy Górę Komorebi, także wszystko się zgadza. I będziemy sobie oceniać, co sądzimy o tych światach. Tak zacznijmy od Wierzbowej Zatoczki. I to jest ogólnie świat, który ja całkiem lubię. Wydaje mi się, że jest taki przyjemny. Bardzo często w ogóle w nim jakby gram i mam dużo z nim jakby wspomnień, bo jednak wiecie, to jest pierwszy świat, w którym grałem w sumie, jak sobie przypominam moją pierwszą rozgrywkę właśnie w czwórce, to był świat numer 1, właśnie jakoś, nie wiem, zupełnie olałem Oazę Zdrój i wybrałem Wierzbową Zatoczkę jako pierwszy. Także ogólnie mi naprawdę się ten świat podoba. Jest zielono, a ja lubię, jak jest zielono. Jest naprawdę, mimo tego, że jakby jest to świat pierwszy, to wydaje mi się, że jest bardzo dokładnie zrobiony i jest bardzo przemyślany. Także to zdecydowanie na plusik, powiedziałbym, ten świat. No jedynie ta dzielnica, o tutaj mi się średnio podoba, to taka biedniejsza, ale mamy też boba i pancake'i tutaj, więc jest spoko. Bardzo ładny też ten park, bardzo ładny tutaj nawet wydaje mi się, jest ta cała dzielnica taka community bardziej. Także no może nie jest to mój ulubiony świat, ale jest taki okej po prostu, no nie? No i teraz przejdźmy do tej tier listy i w tej tier listy mamy kilka kategorii, 5 notabene. I pierwsza to jest usuń, delete, mamy useless, czyli taki bezużyteczne, does the job, czyli po prostu robi robotę, cool, czyli że jest cool, no i I'm moving, czyli po prostu przeprowadzam się, chcę tutaj mieszkać, więc wydaje mi się, gdzie ona jest teraz, Wierzbowa Zatoczka, który to jest, o Jezu, to jest Wierzbowa Zatoczka? Tak mi się wydaje. Także ja w Wierzbową dałbym w cool, bo jakby no nie jest niesamowita, ale jest taka cool, jest spoko, ja lubię ją i jakoś mi w sumie często jakby wracam do tego świata, no nie wiem, po prostu Jest taki przyjazny, taki mocno, tak mi się wydaje. No to teraz przejdźmy do Oazy Zdrój i ja z Oazą Zdrój mam problem, bo ja ogólnie nie przypadam za światami pustynnymi, no jakoś mi nie leżą totalnie, ale pamiętam, że w tej dzielnicy też miałem jedną ze swoich pierwszych gier w sumie. Może nie na początku, ale później też długo bardzo grałem w jedną rozgrywkę tutaj i tak mi po jakimś czasie zbrzydła Oaza Zdrój, że nigdy do niej nie wróciłem. No w sumie jest tu spoko, ale nie wiem, po prostu no pustynne światy mi nie leżą. Bardzo mi się podoba, wiecie, która ta dzielnica, gdzie jest troszeczkę trawki zielonej, ta bogatsza. O tutaj, tu jest cool całkiem. O, tu mi się podoba, tu jest całkiem spoko. Ale no tak jak mówię, jakoś nie za mocno przypada mi do gustu, natomiast podoba mi się styl właśnie tej dzielnicy bardzo, taki nie wiem, te domki nawet nie są brzydkie jak na EA, więc jakby wydaje mi się, że spoko, no nie. I w pewnym momencie ten łuk taki, który jest tutaj, był w każdym tle mojego filmu, jeśli chodzi o miniaturkę, także to trzeba to jakoś docenić. Także myślę, że Oaza Zdrój jest w takim does the job, bo no nie jest to mój ulubiony świat, ale też jakoś jakby nie jest tak, że go nie lubię mocno, no nie. Także does the job jest okej, robi robotę swoją. Kolejny świat, który doszedł do The Sims 4, doszedł z dodatkiem Witaj w pracy, czyli pierwszym dodatkiem do The Sims 4 jest to Promenada Magnolii. A nie, sorry. Promenada Magnolii była wcześniej, czy Newcrest było wcześniej? Ha, bo tu jest jeszcze Newcrest. Czekajcie. Okej, Witaj w pracy wyszło 31 marca 2015 roku, a Newcrest pojawiło się 11 czerwca 2015 roku. Okej, to wróćmy najpierw do Promenady Magnolii. Tak, Promenada Magnolii jest to świat, który doszedł z Witaj w pracy. I jest to jeden z najmniejszych światów, który doszedł w sumie właśnie do The Sims 4. Wydaje mi się, że nie ma świata, który ma mniej parcel od Promenady Magnolii, chociaż mogę się mylić. Ma 4 on parcele i jest takim jakby przedłużeniem Wierzbowej Zatoczki troszeczkę, bo styl jest no bardzo podobny. Tutaj mamy nawet jakieś takie bagna, więc jakby i te takie właśnie podobne drzewka i tutaj też podobną rzeczkę, także wydaje mi się, że to jest właśnie takie przedłużenie Wierzbowej Zatoczki, taka jakby dzielnica, wiecie, zakupowa i tak dalej. No ale mamy 4 parcele i tak naprawdę jest tutaj dosyć pusto i zupełnie szczerze wam powiem, że nie wiem, może raz w życiu coś tutaj wybudowałem, także no wydaje mi się, że można byłoby to równie dobrze, nie wiem, dodać do Wierzbowej Zatoczki albo zrobić jakieś lepsze miasto, także no dla mnie Promenada Magnolii to jest useless po prostu, no nieprzydatne, jakby ja nie wiem jak wy, ale ja tam często nie chodzę. I teraz przejdziemy sobie do świata jedynego, który tak naprawdę jest zupełnie inny od wszystkich światów, ponieważ jest pusty. Newcrest zostało dodane, ponieważ wiele osób chyba narzekało po prostu jakby, że mamy strasznie mało parcel i ja kiedyś nawet podjąłem się zrobienia Newcrest całego, w sensie wiecie, wypełnienia go swoimi parcelami, ale no nie wyszło. Bardzo lubię tą dzielnicę. Często w tej dzielnicy budowałem domy i często nawet w moich seriach ta dzielnica się pojawiała. Pamiętam, że no bo ona jest taka też przyjemna tutaj, troszeczkę na takim uboczu i do tych domków ładnie można coś dopasować, które tutaj są. Dla mnie ona jest naprawdę spoko, ale Newcrest to też takie, można powiedzieć, przedłużenie Wierzbowej Zatoczki, no i tak jak mówię, też uciążliwe jest bardzo to, że trzeba je jakby samemu wypełnić. Wiem, że dla wielu builderów na pewno to była ogromna, jakby wiecie, możliwość na robienie ciekawych rzeczy, bo pojawiło się tutaj dużo działek. Ta dzielnica mi się nie podoba, no strasznie to wygląda, jakby tutaj coś dopasować do tego z tymi małymi działkami, nie wiem, tutaj jedynie można jakąś taką shopping właśnie, shoppingową zrobić też dzielnicę, bo nie widzę tutaj jakby jakoś domków. Także no ja bym dał Newcrest na... Robi robotę. Robi robotę, ale nie jest to mój faworyt. Boże, który to jest Newcrest teraz? To jest Newcrest, zgaduję. Czyli no nie mój faworyt, zdecydowanie. Następnie mamy Windenburg i jest to największe chyba miasto, słuchajcie, które do tej pory doszło do Simsów 4, bo zobaczcie, ile ono ma parcel, Boże. 7 już w jednej dzielnicy. 27, jeżeli dobrze policzyłem. I jest to takie, nie wiem, no zupełnie inne miasto, bo jednak jak sobie myśli się o Simsach, w sensie teraz może to się faktycznie zmieniło, ale jak kiedyś się myślało o Simsach, to był taki, wiecie, amerykański, symulator amerykańskiego życia, a nagle mamy tutaj piękne, wejdźmy sobie, nie wiem, do tych typów, a teraz mamy takie piękne, po prostu niemiecko inspirowane miasteczko, może troszeczkę bardziej jest to też z perspektywy tego, jak Amerykanie widzą Europę, natomiast i tak jest ono zrobione bardzo ładnie, jakby mi się strasznie podoba Windenburg i to jest jedno z miast, w którym, no, z którego najczęściej korzystam, jest nawet w tym mieście jedna moja ulubiona działka, którą zaraz wam pokażę, ale to za chwilę do tego przejdziemy, po prostu korzystam z niej zawsze. O, akurat śnieg pada i jest brzydko. Natomiast no, pięknie tu jest po prostu. Te domy i ten styl cały, ja wiem, jakoś tak się czuję blisko z tym. Jest to zupełnie, słuchajcie, czemu ja w ogóle, nie wiem, ja muszę sobie zmienić na lato, czekajcie, bo to jest bez sensu, że ja nie mam lata, tutaj jest nieładnie, nieestetycznie. No, niech ten śnieg sobie zniknie, nie wiem dlaczego on tutaj jest. I no po prostu, nie wiem, jakoś tak mega klimatycznie tutaj jest, mi się strasznie podoba ten świat, to jest jeden z moich ulubionych światów jakby czwórce, zdecydowanie, jest tu ślicznie. Autentycznie, pokażę wam tą moją ulubioną działkę, bo to jest hit. Nie zliczę, ile domów wybudowałem na tej działce. Na tej działce też miałem dom. Na tej działce, nie mogę się teraz przenieść akurat, bo nie jestem simem. Boże, muszę iść do simów. Ogólnie ta dzielnica to jest dzielnica, w której miałem chyba najwięcej domów ze swoich serii. Na pewno tutaj była nastoletnia mama kiedyś, kiedyś temu. Tutaj też mieszkała babcia Zaka z drogowskazów gdzieś. Tutaj też mieliśmy z Kasią, Kasiulcią, dlaczego ja? Dlaczego my w sumie? Także bardzo dużo tego było. Jest to coś niesamowitego. W tej dzielnicy też był ktoś z mojej serii, także no naprawdę. I tutaj mam też taką piękną dzielnicę shoppingową, ten klub, w którym miliony po prostu moich simów, nie wiem, zaszło w ciążę i tak dalej, bo jakieś wpadki, inne rzeczy. Jest to naprawdę miasto, w którym ja chyba grałem najwięcej. Naprawdę, no po prostu śliczne, świetnie przemyślane, uwielbiam je. Jest jednym z lepszych miast w The Sims 4, zdecydowanie. Dla mnie także Windenburg idzie, słuchajcie, to jest chyba Windenburg, mam nadzieję, że dobrze myślę, trudno jest to tak po tych ikonkach zajarzyć, ale jakby ja jestem gotowy na przeprowadzkę do Windenburga, także tak. No i zapomniałem o ważnym mieście, bardzo, które wyszło wcześniej, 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 dawno temu. Przed Windenburgiem i przed Promenadą Magnolii nawet, czyli w pierwszym dodatku, w pierwszym pakiecie rozgrywki do Sims 4, czyli Granitowe Kaskady. Jezu, wiecie, jak ja dawno w Granitowych Kaskadach nie byłem?
Niesamowite. No ładnie tu jest, ale granitowe kaskady pokazują bardzo ten problem Sims... Boże, ślicznie to jest naprawdę. Ten Simsów bardzo na początku, gdzie po prostu mieliśmy bardzo mało w pewnym momencie dochodzącego gameplayu i jakby mi się w ogóle ucieczka w plener kojarzy z bardzo nikłą ilością gameplayu właśnie. I jakoś tak, no nie wiem, rzadko tutaj po prostu bywam, bo nie ma co tutaj robić, mam takie wrażenie. No co, pochodzicie sobie, pospacerujecie, pozbieracie sobie jakieś obiekty kolekcjonerskie i tak naprawdę tyle, także, no nie wiem, może to będzie wredne z mojej strony, ale granitowe kaskady dam na... Czy to jest aż tak useless jak... Nie, to zmienię to. Promenada Magnolii będzie na delete, a useless dajmy granitowe kaskady, okej? To jest mocna decyzja, ale tak jest. Następnie mamy San Myshuno, czyli kolejną nowość w tak naprawdę Simsach 4, bo mamy bloki i naprawdę mamy fajną w ogóle interakcję z miastem, bo mamy te festiwale całe w mieście i tak dalej. Więc nie wiem, ja jakoś z San Myshuno zawsze byłem blisko i często też tutaj moje simowie się wprowadzali. Jakoś, nie wiem, mega dobrze mi się gra tutaj zawsze. Może nie w tych bogatych dzielnicach i w tych wielkich blokach, bo ja akurat nie lubię wielkich pomieszczeń w Simsach i zauważyłem, że wielu z was też. Także te mniejsze dzielnice, biedniejsze takie blokowiska, kamienice w San Myshuno są super i ja bym dał San Myshuno jednak na to, żebym się chętnie tutaj wprowadził jakby. Myślę, że jest to dobra ocena, serio. Wydaje mi się, że kolejnym miastem po kolei powinno być Forgotten Hollow. I Forgotten Hollow... I jakby Forgotten Hollow to jest naprawdę bardzo pasujące do wampirów miasto, nie oszukujmy się. Natomiast jego mroczna aura wprawia mnie po prostu w jakieś myśli równie mroczne i po prostu nie umiem w takim otoczeniu grać, zupełnie szczerze, jakby strasznie nie lubię niesłonecznych miejsc i takich właśnie depresyjnych, także no nie mój klimat, nie mój klimat, słuchajcie. Także Forgotten Hollow useless. Useless, też dla mnie useless, zdecydowanie useless. I chyba po Forgotten Hollow mieliśmy nie psy... Nie, mieliśmy psy i koty. Tak. Psy i koty i Brindleton Bay, czyli kolejna piękna wiejska miejscowość. Jedna z moich ulubionych mieścin. Osobiście ma swoją wiejską dzielnicę, która jest śliczna. O, akurat chmurki się pojawiły tutaj. Ale jest tu po prostu pięknie. Mamy tutaj taki feel małej wioseczki, małego takiego miasteczka tutaj wygląda, w ogóle szczególnie w tej dzielnicy, to jest jeden z moich ulubionych. I tutaj zaraz mamy takie pola piękne, jak widzicie, z jakimiś tutaj snopkami siana i tak dalej. No jest to po prostu pięknie. Tam dalej jakieś w ogóle krowy są, także nie wiem, czy to był spoiler na to, co dojdzie w końcu do Simsów kiedyś, kiedyś, bo jednak po 4 latach dopiero, no ślicznie tu jest, ale również mamy tą taką piękną dzielnicę nadmorską, która też ma strasznie swój klimat, jakby tutaj ile moich simów po prostu, o Boże, jak to jest w ogóle?
Ślicznie. Możemy sobie właśnie pojechać również do latarni morskiej. Tutaj ile moich simów jakby przeżywało swoje romantyczne momenty, to wy nawet sobie nie zdajecie sprawy. Ten piękny mostek tutaj z tą rzeczką, no ślicznie tu jest. No i mamy też tą dzielnicę z piękną i wielką latarnią morską, gdzie i moi simowie mieli śluby i zaręczyny i to jest piękna plaża. No po prostu jest tutaj, osobiście powiem szczerze, ślicznie. I jest to również jedno z moich ulubionych miast. Także moi kochani, Brindleton Bay idzie do I'm Moving, czyli przeprowadzam się tutaj. Mało mam miast w cool. I to jest dziwne. Okej, no trudno. Kolejnym miastem jest Selvadorada. To jest piękne miasto. Szczerze. O Jezus, no jedno z bardziej dopracowanych i piękniejszych miast, no i też to, że jest ono po prostu inne od innych miast w Simsach, że dla mnie jest to coś pięknego, nie wiem, jaki nawet feeling taki, wiecie, meksykański trochę można z tego czytać, wiecie, piękna dżungla, nie, no śliczne po prostu. Natomiast troszeczkę odbiera dla mnie tutaj jednak to, że mamy tutaj parcele do wynajęcia, no nie? Także ja bym dał Selvadoradę tak na cool. Wydaje mi się, że to jest spoko opcja, żeby dać to na cool. Przyszedł czas na duży zawód, czyli dodatek Zostań Gwiazdą i Del Sol Valley. Cóż mogę powiedzieć o tym świecie? Mało parcel, te parcele jakoś, jak widzicie, jak tutaj, dziwnie oddzielone od chodników. Totalnie, nie wiem. Nie lubię tego świata. Nie wiem dlaczego z czasem mi się tak po prostu znudził i nie wiem, jakby, wiecie, oddaje takie vibe właśnie USA, Kalifornia, takie rzeczy, Hollywood i tak dalej, no nie? Ale jakoś, no nie wiem, ja tego kompletnie nie czuję. Nie wiem, dlaczego tak jest. Okej, widok z tej dzielnicy sławy jest spoko, no nie? Jakby ja go lubię. Teraz nie wygląda dobrze, ale zaraz się załaduje. Albo i się nie załaduje, nie wiem, dlaczego tak jest, no ale widok miał być dobry stąd. Ta dzielnica jest jeszcze okej, spoko, ale no nie wiem, jakoś nie przemawia do mnie ten świat zupełnie. To co dajmy, no robi robotę. Nie powiedziałbym, że jest bezużyteczny, bo jednak niektórym może się spodobać, ale nie jest to mój ulubiony świat. Zdecydowanie nie. Następnie mamy Strangerville, czyli świat pakietu rozgrywki Strangerville. Tak samo nazwanego zresztą. Ma kilka fajnych rzeczy ten świat w sobie. Jest, tak mi się kojarzy ze Stranger Things bardzo, chociaż światy jakby tam mimo tego nie były w ogóle jakoś podobne, ale nie wiem, zawsze jakoś miałem wrażenie, że to jest jakby w jakimś sensie bazowane na Stranger Things to wszystko. I ta dzielnica jest mega cool. No ładny jest, no trzeba przyznać, że naprawdę jest tutaj tak starannie wszystko tutaj powkładane. Szkoda, że nie można tutaj nigdzie podróżować, no nie? Ale ta dzielnica jest naprawdę mega spoko. No tu jest trochę pustawo. Ale no, podoba mi się to, ale nie wiem, jakoś tak ten motel fajny jest taki opuszczony, coś w tym stylu. Ale wydaje mi się, że sama rozgrywka jakoś mocno zniechęciła mnie do tego miasta, jakby te przechodzące, wiecie, typy Zarażone, nie mój klimat. Także dałbym to na Does the Job też. No, piękne Sulani. No jeżeli chodzi o ilość słońca i sam klimat i piękne plaże i piękna, krystalicznie czysta woda, to jest to jeden z moich ulubionych światów, tak, na pewno. No jest tutaj ślicznie, tylko tak jak mówię, bardziej wakacyjnie niż tak jakby nieczęsto moimi simami się tutaj w sumie powiem szczerze przeprowadzam, bo wydaje mi się, że mieszkanie w Sulani wymaga takiego pewnego specjalnego stylu życia, który jest mi narzucany, można powiedzieć, takiego wiecie, wyspiarskiego, no jakby nie widzę tutaj jakiejś biznesmenów czy kogoś, którzy by mieszkali tutaj jakoś, nie wiem. No ale nie ma co się oszukiwać, Sulani jest naprawdę cool. I do takiej kategorii też Sulani ląduje. Cool. Nie jest to miasto, które mnie mega zachwyca, ale jest naprawdę świetne. Kolejne na liście jest Glimmerbrook z Krainy Magii. I w sumie to jakby nie jest mega złe miasto, tylko no też to jest taka trochę ucieczka w plener i granitowe kaskady minimalnie zmienione, więc też mnie jakoś to, słuchajcie, no nie jara mocno. Też jest to małe miasto, no nie wiem, jakoś niedużo można tutaj robić. Nie jestem przywiązany jakoś do tego miasta i w sumie nigdy w nim moi simowie nie mieszkali chyba jakoś na dłużej. Także no tak to wygląda. Nic szczególnego bym powiedział, też mi się kojarzy tak, to mi się właśnie tak kojarzy bardziej w sumie Stranger Thingsowo. Albo z jaką grą? Z Life is Strange, tylko że z drugim sezonem. Też trochę w sumie. Także no też nie mój klimat. Nie dałbym Glimmerbrook do Does the Job, dałbym to raczej do Useless też, no bo to też jest totalnie mój klimat. Następnie mamy Britechester i mamy tutaj dodatek Uniwersytet. No i cóż mogę powiedzieć, jest tu tak ładnie. Trochę też wydaje mi się bardziej europejsko. Czy ja wiem? No może. Szkoda tylko, że też jest tak tutaj mało do roboty i wiecie, jakby w tej studenckiej części no są cool budynki, ale też do wielu z nich nie możemy wejść, także no też nie jest to miasto, w którym moi simowie mieszkają za często, niestety. Britechester dałbym do takie Does the Job. Mam nadzieję, że pomyliłem. To jest Britechester, a to jest... Bardzo podobne ikonki mają z Evergreen Harbor. Co nie? Identyczne prawie. Następnie mamy Evergreen Harbor, czyli miasto z życia eko. I to jest miasto, które mi się podoba, ponieważ ma apartamenty, ponieważ jest ono bardzo plastyczne. W sensie mamy tą jego brzydką wersję, średnią wersję, tą piękną wersję. I nie wiem, jakoś fajnie można te dzielnice jakoś tak wyjaśnić. To jest taka, wiecie, robotnicza bardziej dzielnica, bo tu widzicie, mamy jakieś kopalni i to wszystko. Nie wiem, jakoś pasuje, jest tak różnorodnie, nie jest wszędzie pięknie, kolorowo i tak dalej, tylko mamy jednak różne jakby wersje tego. O, i mamy fajną stację benzynową, naprawdę bardzo mi się podoba. Jedno z też lepszych miast, wydaje mi się, Evergreen Harbor właśnie. Także ja Evergreen Harbor dałbym do cool. Okej, no i teraz idziemy do Batuu. Nawet nie będziemy tu wchodzić, słuchajcie. Ja, aż mi przykro, że sobie przypomniałem <laughs> o tym pakiecie. Nie, to jest takie nieporozumienie. Nie wiem, jak to się stało, że to tutaj jest. Także no Batuu, z podróży do Batuu mamy tutaj do usunięcia. Najlepiej, tak bym rzekł. No i na końcu Góra Komorebi, czyli ostatnie miasto, które właśnie zostało Przedstawione The Sims 4. No dalej będziemy mieć Henford on Bagley Bagley z następnego dodatku The Sims 4, ale o tym będziemy mówić, jak już to ten dodatek wyjdzie. I to jest fajne miasto. Jest dużo rzeczy się dzieje i jest azjatyckie, chociaż ja, jeżeli chodzi o to, to liczyłem właśnie na takie bardziej azjatyckie miasto, w sensie takich, wiecie, wszystkich nawolnych budynków na sobie i tak dalej, i tego wszystkiego. No tutaj tego niestety nie ma, jest tak bardziej przestronnie i tak dalej, no trudno. Ale ogólnie jest to niebrzydka mieścinka. No i też duży plus jakby do tego, że są tutaj stworzone też parcele przez właśnie graczy, no nie? I widać to, że to po prostu są parcele stworzone przez graczy i wyglądają naprawdę dobrze. Podoba mi się tutaj serio taka japońska wioseczka. Fajnie. O, i taka sama stacja benzynowa co w Evergreen Harbor. Także ja bym dał na cool górę Komorebi też. I wiecie, czego mi brakuje w Simsach 4? W sumie tak sobie myślałem, takiego typowego polskiego miasta, wiecie, takie bloki komunistyczne z wielkiej płyty. To by było coś. Po prostu przywieźmy The Sims 4 teraz do bloku wschodniego. Tego chcemy, słuchajcie. Na takie coś liczę w przyszłości. Tak wygląda moja tier lista. Nie jest źle. Jestem ciekawy, jak u was to wygląda, słuchajcie, co wy sądzicie o tych miastach, co wy sądzicie o tym, co ja sądzę o tych miastach. Napiszcie, jak wy byście to wszystko umiejscowili i być może porobicie to, słuchajcie, wszystko ze mną i zobaczymy, jak będziemy, słuchajcie, się różnić. Także ja wam wszystkim bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że ten film wam się spodobał, bo temperatura wzrosła jeszcze bardziej. Uciekam, bo jest mi strasznie gorąco i się strasznie pocę. Widzimy się w kolejnym odcinku, moi kochani, do zobaczenia do następnego i cześć! Jeżeli wam się to podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję oczywiście. Pa, pa! Do następnego, hej!